Wydałem 5 zł na grę, która ma 20 lat, <laughs> czyli Kangurek Kao Runda Druga. I po szybkim przyciszeniu gry i... Jezu, jakie to jest głośne! Ogarnięciu sterowania zacząłem grać. Na początku nie wiedziałem, co robić, <laughs> więc weszłem do borowego lasu. Rzucałem szyszkami i zrobiłem skałę żyrafę. Spłynąłem beczką i miałem chwilę rozkminy, gdzie nią rzucić, ale wystarczyło rzucić drzewo. Potem ganiałem borsuki i długo nie mogłem uciec przed niedźwiedziem, ale w końcu się udało. Tak! Chwilę męczyłem się z podziemiami, ale się nie nagrywało. Doszłem do wielkich drzew, <laughs> nie mogłem trafić w balony i macie super przyspieszone nagranie, jak próbuję trafić w nie. I w sumie nic się nie działo w wielkich drzewach, więc przeskipujemy do spływu. Płynąłem i dalej płynąłem, otworzyłem wszystkie tamy i doszedłem do bossa. Dobra, no i mamy boss fight, który jest bardzo dziwny, bo na początku ja w ogóle nie kumałem, o co chodzi, więc macie moją reakcję. Dobra. Boss fight. O co tu chodzi? Mam w niego rzucać? Jezus! A, dobra, mogę w niego rzucać. Rozumiem. Ale ciężko jest! Nie, to mu nic nie zadaje. Nie. A potem wygooglowałem i no. I był w miarę łatwy w sumie.
Aha. Muszę mu zbijać te sośki. Co on robi? Nie ma tej tarczy już. O, zadaj mu coś. Let's go. Nie, odwróciło mu się. Dobra, rozumiem, jak to działa.
To on nic nie zrobi teraz. Nie. Tak, ostatni. Nie, teraz, dobra. Arg.
Potem z jakiegoś powodu tepnęło mnie do mrocznych doków. <laughs> Odblokowałem jakieś drzwi za 50 kryształków. Skakałem na skakance.
I got that bass, I got beef in the cook, a bit fall diamond, bitch, they sit on my wrist. They said they want sign that little kid for some cheese. I told them it's fuck 'em, I'm already rich. These bitch, she just asked me if I got a Tonka for really. I told her I got it, it's it. And I just be cutting up belly, I'm taping new diamonds. I told them they turn on the scene. I told them go turn it up. I got these full of dummies on me, bitch, yeah, I'm already up. And I got that bitch who gon' pull up on me every Tuesday. She know that she sucking it up. So them I can't even.
Mimo że miałem iść do pociągu, czego na początku nie wiedziałem, bo nie czytałem dialogów. No i w ten sposób dotarłem do wioski śnieżnej. Co jest? A nie, myślałem, że to jest samochodzik. Rozbiłem balony i lodowce i znowu balony i lodowce. I doszedłem do lodowej jaskini. Beczką i rozwaliłem pająki. A potem walczyłem z jakimiś walonymi hunterami. Dobra, szybko zróbmy sobie tier listę. Nie da się ich pokonać. Podchodzę do niego, robię jakieś walone fikołki. Strzelam do niego z bumeranga, robię fikołki i nie da się go trafić. Jeszcze te ich pociski są takie ogromne, że nie da się ich uniknąć. Dobra, ale wracając do gry. Doszedłem do szalonej jazdy. A w czasie jak Kao zjeżdża, ja przypomnę, że jeżeli spodobał Ci się film, możesz zostawić łapkę albo zasubskrybować, o ile masz konto.
Dobra, no i to tyle na ten materiał, ponieważ nie chce mi się go montować. Miałem jakieś walone chyba z 3 godziny materiału na ten film i już po prostu nie wytrzymuję. Nie chce mi się, więc wyczekujcie następnej części. No i ja się z wami żegnam. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli wytrwałeś do końca, to fajnie. No i żegnam się z wami. Pa.